Pierwszą moją pasją był sport, więc pierwsi moi idole to są sportowcy, stara gwardia gwiazd piłkarskich i tenisowych, czyli zaczynając od tenisa, Pete Sampras, Andre Agassi, całe to pokolenie lat 90., no i piłkarze, Roberto Baggio, Dennis Bergkamp. To są nazwiska, które być może dzisiaj niewiele mówią młodzieży, ale no, to były ikony i to byli moi idole. A jeśli chodzi o muzykę, to dopiero w wieku 12-13 lat zainteresowałem się tym rodzajem muzyki, który uprawiam do dzisiaj, czyli muzyką rapowaną. No i to się też zmieniało. Na początku polubiłem bardzo Willa Smitha, którego do dzisiaj bardzo doceniam, ale wtedy go lubiłem bardziej za taką przebojowość. Właściwie nie znałem jego historii życiowej. Potem wyparłem Willa Smitha, byłem bardziej zbuntowany i poszedłem w stronę na przykład Tupaka. Był moment, że miałem chyba z 7 plakatów Tupaka, takich 1 na 1, więc właściwie całą ścianę miałem w Tupaku. Pewnie każdy, kto przeżywał takie hip-hopowe historie, to miał też idola Tupaka. No i to byli tacy pierwsi, <laughs> pierwsi idole. Lata 90. były fajne, bo będąc, powiedzmy, hip-hopowcem, czułeś się, że jesteś niszowy i wyróżniałeś się. Dzisiaj pewnie ludzi, którzy słuchają czarną muzę i około hip-hopową, to jest pewnie połowa klasy każdej, a ja wtedy faktycznie czułem się taki niszowy i to czułem się tym zafascynowany i wyróżniony. Ale oczywiście chciałem mieć swój zespół, dlatego trzech chłopaków, którzy też zaraziłem ich tą muzyką, stworzyliśmy zespół. No i występowaliśmy już w szóstej klasie podstawówki na jakichś takich występach typu Pierwszy dzień wiosny. Mamy to gdzieś tam nagrane na kamerze, na szczęście dziś nigdzie nie udało, nie wyciekło to na YouTube'a, bo lekki przypał był, bo te ciuchy to ani nie były hip-hopowe, to były jakieś takie tureckie spodnie, bo one były szerokie, więc mi się to kojarzyło z taką muzyką. No więc no to są fajne wspomnienia oczywiście, takie szczeniackie zupełnie zabawy słowem pierwsze i w życiu nie przypuszczałem wtedy, mając 13-14 lat, że 20 lat później będę nadal rapował. To mi się wydało zupełnie abstrakcyjne. Pamiętam tylko takie słowo mojego kolegi gdzieś tam w wieku 15-16 lat, który powiedział: przecież my skończymy studia, na pewno zajmiemy się jakąś pracą sensowną i tak rozsądnie przemówił do mnie. I w sumie przyznałem mu wtedy rację, a jednak przetrwałem tyle lat w tej dziedzinie. Ja się nie wywodzę z rodziny muzycznej, to znaczy ja nie przejąłem żadnej umiejętności muzycznych po moich rodzicach, jeśli chodzi o wykształcenie moich rodziców, bo moi rodzice z wykształcenia są zupełnie z innych branży, ale mój ojciec ma wielką zajawkę do muzyki. Do dzisiaj śpiewa w chórze, mój brat śpiewał w chórze, a ja w wieku 10 lat też zostałem posłany na przesłuchania takie chóralne No i a jako że grałem w piłkę i to było dla mnie najważniejsze, to miałem cały czas chrypę taką, że nie potrafiłem tam nic na tym przesłuchaniu zaśpiewać i finalnie na to żadne przesłuchanie nie trafiłem. I ojciec podarował mi te wszystkie chóry i śpiewania. No a ja sobie odkryłem tą muzykę zupełnie od drugiej strony, czyli od strony rapowej, można powiedzieć prostszej, ale z drugiej strony to jest jakby inny rodzaj też sztuki, kunsztu jakiegoś, tylko zupełnie, zupełnie od innej strony. Swoją drogą pamiętam takie głosy też w latach 90., że ten hip-hop to jest taki chwilowa moda, która zaraz przejdzie, a jak się okazało, dzisiaj hip-hop jest częścią popu, częścią muzyki popularnej, kultury i wydaje mi się, że przez długie lata jeszcze będzie, także z rodzicami raczej nie śpiewam, że tak powiem, przy jakichś okazjach, uroczystościach rodzinnych. Mój ojciec oczywiście jak wypije kielicha, to od razu śpiewa i to cały wieczór, ale no raczej śpiewamy inny repertuar.